To jest Mała, ona się nazywa mało oryginalnie, ale przyjechała już z takim imieniem i to imię zostało, bo na nie reaguje. Mała, wbrew temu jak wygląda, jest pół pitbullem, po matce pitbull. Ojciec jest nieznany, ponieważ matka w czasie cieczki poszła na wieś. Trafiła do nas w kiepskim stanie, była trzymana przez praktycznie całe swoje krótkie, kilkumiesięczne życie w ciemnej komórce, z której wychodziła raz dziennie na chwilę. Miała poprzerastane szpony, brudne uszy. Jest w takim wieku, że jeszcze musi zostać wysterylizowana. Zaleczymy do końca skórę i będzie szukała nowego domu. Jest psem może brzydkim według niektórych, według innych psem oryginalnym. Bardzo lubi kontakt z człowiekiem, naprawdę bardzo szybko się uczy. Musiała się po zabraniu z tej komórki nauczyć w błyskawicznie krótkim czasie takich rzeczy jak jeżdżenie autem, reagowanie na podstawowe komendy, chodzenie na smyczy, czy choćby wydawałoby się prozaiczne wchodzenie po schodach, tak? Dla wielu psów to jest ogromna, nie do pokonania bariera, a mała w ciągu kilku dni nauczyła się wchodzić na pierwsze piętro. Ja jestem z niej bardzo dumna i myślę, że jej nowy opiekun, który daje naprawdę dobry, odpowiedzialny dom, też będzie z niej dumny i ja osobiście małą polecam.